<clears throat> Trafiliśmy do Orzo. No i patrzę sobie na menu. Lunche, nie lunche, poniedziałki, wtorki, środy, oferty specjalne. To ja się domyślam, że na kamerze będzie rozmazany widok, bo ona nie łapie tak blisko ostrości. Może coś się uda nagrać. Stoliczek bez rezerwacji w niedzielę. Już tu kilka razy byliśmy, coś tam jedliśmy. Ups, chyba coś się rozlało. No nic, wybieramy, zamawiamy. To pyszności mamy. No, ale jest burgerek jeden. Zaraz pokażę burgerek drugi. No całkiem spoko, smakowo. Ja mam zimne mięsko. Ale poza tym jako tako może być. Dość pikantny ten mój jest. A twój?
Jaki?
Pikantny. No, no nie jakoś bardzo, ale troszeczkę.
Ja wyciągnęłam papryczki.
Okej, ja nie mam papryczek w ogóle tutaj. No ogólnie, ogólnie okej, no. Jaki burgerek koło pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, chyba to jest ten Angus coś tam. Nie jest źle. Jedzonko zjedzone. To teraz trzeba spalić kalorie. Autko zaparkowane. No i tuptamy. Tup, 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 tup. Ile kroków? Mało. To zrobimy więcej. Trening? Zaznaczasz bieg. Bieg sprintem. Jest tam? O, elegancko. Biegniemy. Chodź. Szliśmy tunelem, a to już nie będę się tam obracał. No i, no i wleciał precel. Gorący precel? Jak to się nazywa?
Gorący plecak, tak.
Gorący precel. Taki z dubajską czekoladą, bo popularny. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, tak?
No, zobaczymy, czy to
Tak, zobaczymy, czy to będzie, tak, czy to będzie warte czegokolwiek. Zobaczymy. Pączki już za nami. Czekolada dubajska też za nami. To teraz precle. No bo w sumie Kraków. Trochę tego nadzienia w środku jest nawet. No.
smaczne.
Zdecydowanie z tych wszystkich rzeczy to jest najlepszy precel.
Mhm.
Bo nie jest za słodki. Trzymaj.
Ale czuć to nadzienie w środku.
I ma dużo tego nadzienia. I dużo tego ciasta w środku jest. I chrupie. No a tutaj co? No Kraków. Jak to Kraków? Idziemy dalej na rynek, chodź. <clears throat> Zjedzony precel. I werdykt jest taki, że to jest najlepszy wyrób z tą dubajskim ciastem, czy tam z dubajskim nadzieniem, jaki w sumie jedliśmy. Przedtem mówiłem o pączkach, o czekoladzie, ale jeszcze były croissanty. I tyle chyba. Opinie ekspertów podzielone z tego, co gdzieś tam na necie czytałem. No ale mimo wszystko, moim zdaniem, twoim też, czyli naszym zdaniem, te, to, to najlepsze.
Nam się trafił dobry.
Trafił się dobry, tak. No i czekolada wszędzie płynąca. To akurat było niefajne, bo jeszcze nie zastygła, tak? Ale jak zastygnie, to spoko. Tak, był ciepły. To przede wszystkim, no i dużo, bardzo dużo tego nadzienia.
Idziemy sobie po rynku, a tu same radiolki stoją. Ciekawe, co się dzieje, czy jakiś polityk? Czy co? Może prezydent miasta? No ale po co by było tyle policji? A może się spotykają z chłopakami z miasta? Też możliwe, no mówię ci. Tam się coś działo na rynku z policją, tutaj też. Może jakaś manifestacja będzie, dołączymy. Nie wiem, zobaczę. Trzy radiowozy jak na razie widać. Zobaczymy, co tu się dzieje. Ja liczę na zamieszki. Małe jakieś.